Siema, ja jestem Ziomek86, a dzisiaj ze mną jest?
Pan Minecrafta.
Tak, i dzisiaj robimy reklamę serwera mc.svrealcraft.pl. Bardzo miła administracja, no i itp. No to pokazujemy. Gdzie ty? O tutaj. Tutaj mamy tabliczki. Regulamin Realcraft sobie tam, jak wejdziecie, to przeczytacie, bo mi się nie chce czytać. Realcraft Team. Komendy dla gracza. O info o VIP-ie. Konto VIP, konto VIP. Info o VIP-ie, ok. Tutaj informacje o działkach, ok. To chodźmy na może na no to jest główny spawn. I chodź teraz może do sklepu. O, tutaj jest niedaleko sklep. <clears throat>
Właśnie są różne warpy. Spawn, ukośnik spawn, ukośnik warp sklep, PvP.
No.
Co tam jeszcze?
Tu jest sklep, ok. Jeżeli wpiszemy warp sklep, no to będziemy w sklepie. Ok. Teraz może... O, tu są skiny adminów.
Znaczy ten to jest zwykły.
Tu jest jednocześnie Vero i Polak, bo oni nie mają skinów. Tutaj jest hit admin PvP. Tam jest Curse 1, 2, 3 chyba, albo coś takiego. Tam jest drugi skin admin Hubios. Ok. Tutaj jest Kickmod, truskawka.
Kickmod.
I admin znowu Hubios, bo on sobie zmienił skina.
Nawet dwa razy.
Ok. No to chodź może na warp PvP teraz.
Ja żadne rzeczy nie mam, ale dobra.
A nie, to nie warp PvP, tylko wpisujemy po prostu PvP.
Idziemy.
Jestem kto?
No ja.
Okej. No to wskakujemy. <laughs> D.
Kurde. Dziękuję.
<laughs> To było nie tak. Kurde, kto mnie bije? Coś? Coś?
I tak zaraz tak się itemy. Zabiją cię. Ja mam diamentową zbroję, ale w domu. I miecz ostrość 1, nie, ostrość 4 tam mam chyba. I zaklęty ogień.
On lata na PvP. Jaki cheater. Czekaj, pomogę ci.
Sam, nie wiem czemu te VIPy zabraniają VIPom latać, a oni w tym samym kurde cały czas latają.
Nie, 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 nie. Jaki głupek. Kurde.
No bo VIPy latają. Trzeba ja zaraz zrobię
No a jakbym nie wiedział, że VIP lata, wiesz? O kurde.
No to zaraz screenshota zrobię.
Zabili mnie.
O Boże.
Okej, no to zabili mnie, ojoj. Chodź teraz może na warp jedzenie.
A to nie działa chyba.
A no, tu nie ma. Warp spleef.
Jest warp kościół. Też.
A, to chodź na warp kościół, bo splefa nie ma.
Tutaj tego Vero odprawia te msze.
Kościół.
Z tyłu.
Teraz akurat. Okej, no to by było na tyle prezentacji serwera. Siemanko.